Dzisiejszy odcinek nie wymaga zbyt długiego wstępu. Będziemy bowiem rozmawiać o grach wybitnych i tych mniej wybitnych. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie Redfalla, Jedi Survivor i The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Ze mną w studiu jest Michał Walkiewicz,
A ze mną w studiu jest Kuba Karaś.
a wy oglądacie nowy CHECKPOINT.
Checkpoint.
Michał, miejmy to za sobą. Porozmawiajmy o Redfallu.
Eee, <laughs> let's talk about Redfall.
Dokładnie.
Wiecie już na pewno, bo nie jesteście Kapitanem Ameryką, nie odmrozili was wczoraj, że, e, że nie wyszło i że jest bardzo źle.
Jest bardzo źle.
E, a, a tego jak źle <laughs> nie da się do końca opisać, jeśli się nie zagra w Redfalla. E, dużo mówiło się o tym, że to będzie gra, która na premierę będzie miała trzydzieści klatek, co było jakimś rozczarowaniem.
Tak, na konsolach.
E, I faktycznie jest to rozczarowujące, natomiast to nie jest największy techniczny problem tej gry. Myślę, że jest tym technicznym problemem jednak Dead Zone, czyli ta martwa strefa w, w kontrolerach Xboxowych głównie. Dead Zone i, i frame pacing, który jest po prostu też fatalny, który sprawia, że ta gra chodzi w trzydziestu klatkach, ale wygląda, jakby chodziła w dziesięciu albo piętnastu.
Mhm.
Jest bardzo e, ślamazarna, jest bardzo mało responsywna, e, przez co w zasadzie no, nie ma fanu żadnego z, z przemieszczania się, z, z jakiegoś trawersalu, z biegania, ze skakania i tak dalej. A druga rzecz jest taka, że no nie czuć tutaj za bardzo w walce niczego, nie? W sensie nie ma ani ciężaru e, pocisków, e, ani nie ma jakiegoś fajnego audio, które by, które by sprawiało, że, że ta walka jest mięsista, że te wampiry rozpadające się na kawałeczki e, są jednak z, z krwi, kości i tak dalej. Strasznie mało rzeczy tu idzie z trzewi, jest to bardzo sterylne. No nawet nie chcę zaczynać opowieści o grafice, więc może zostawię to tobie, ale, ale po prostu no jest, jest źle.
Powiedzmy, że się nie zgadzam, że problemy techniczne to największy problem tej gry. Największym problemem tej gry jest sam jej core. Ona nie wie, czym chce być. To jest taki trochę looter, shooter, tak jak mówiłeś, trochę R P G, tutaj wypadają brońki w różnych kolorach, ale to wszystko jest tak niedogotowane, że to jest niestrawne.
Mm.
To jest zupełnie niestrawne. Arkane zawiodło na całej linii. Tutaj ta gra jest ledwo grywalna. To, co mówisz o tych trzydziestu klatkach na Xboxie, szczerze mówiąc, grałem na P C, chyba wolałbym na konsoli jednak mimo wszystko.
Czy z Arkane miałem mnóstwo zastrzeżeń do studia Arkane.
Fatalna optymalizacja.
Nie jestem jakimś wielkim fanem ich tytułów z, z dwóch prostych powodów.
Mhm.
Po pierwsze, to są ludzie, którzy mają, wymyślają nieprawdopodobnie ciekawe mechaniki i nie robią nic, żeby zachęcić gracza do korzystania z nich. I to było w Dishonored, to było w, w Preyu, to było w, w Deathloop, w Deathloop chyba przede wszystkim. A po drugie, to oni mają taki dziwny zwyczaj karania nas za korzystanie właśnie z najciekawszych rzeczy. Typu, nie wiem, jeśli chcemy zabijać w serii Dishonored i robić to w efektowny sposób i prowadzić jakiś balet śmierci, to dostajemy zły ending, nie?
No tak.
To są takie zagrywki, których nie jestem w stanie zrozumieć, bo to odbiera, dla mnie przynajmniej odbiera sporą część frajdy, z, którą mamy z zabawy. Redfall nie ma nawet takich rzeczy, nie? Wydaje mi się, że to jest, to jest gra tak obrana do, do kości, tak gdzieś tam podążająca za rzeczami, które już się zdążyły nam przejeść w looter shooterach, tak odtwórcza, nie?
Otóż to.
Na takich zgranych po prostu kliszach zbudowana, E, no nie wiem, no ja się grałem z kolegą Rozbo z P S X Extreme, pozdrawiam, graliśmy e, kilka godzin w to tak naprawdę i e, Rozbo był święcie przekonany, że gram w nim to, w to tylko dlatego, że będę z tego pisał recenzję, ty pisałeś. E, jak się dowiedział, to, to, to ktoś chciał mi stawiać flaszkę za po prostu, wiesz, po, pomoc, tak, pomoc potrzebującym.
Poświęcenie dla kumpla.
E, no i to trochę mówi wszystko. We dwójkę jeszcze w koopie można się troszkę pośmiać, można sobie gdzieś tam e, poszukać dziur, można toczyć bekę z tego, jak ta gra się nie udała i jest to pewnie jakaś wartość w tym sensie, że, e, że nie masz też, jest dobra komedia, no nie masz też poczucia, że straciłeś kilka godzin, ale, ale solo to sobie nie wyobrażam. Chociaż setting jest dobry, nie? To miasteczko, taki klimat trochę jak z True Colors, e, nie wiem, czy z Colorado, czy nie, ale generalnie jakiś taki właśnie e, fajny, e, fajne wykorzystanie tej ikonografii.
Tak, tak, totalnie.
Nie?
To jest najlepsze, co Arkane zawsze moim zdaniem dobrze wychodzi, czyli budowanie światów, budowanie tego otoczenia, że to wszystko jest wiarygodne, że to wszystko dobrze wygląda.
Tak.
I to miasteczko Redfall wygląda naprawdę fajnie, ale co z tego, skoro cała reszta tutaj nie gra? Ja częściej ginąłem z rąk tych bandytów, tych ludzi, niż z rąk wampirów, bo wampiry często spawnowały się takie, których się nie dało zabić, bo bugów jest tam tyle, że w pewnym momencie zacząłem robić kompilację, ale też chwilę później zrezygnowałem, bo tego było aż tyle, że już mi się odechciało.
Setting jest fajny na przykład, ale bohaterowie już, e, to jest jakiś taki edgy humor związany też troszkę z nową obyczajowością, którego ja nie, nie lubię za bardzo. To jest, e, tam jest ta taka bohaterka, która e, ma, to jest w jej opisie dosłownie chyba, że ma, e, ma ex-chłopaka wampira, którego może używać w walce oraz e, kredyt studencki, nie?
Ex-chłopaka, który jest...
I sobie myślę, dobra, nie? Że tak jakby... Znaczy, to takie rzeczy już mnie nie bawią, tak jak nie, bawił, nie, nie bawiła mnie satyra w Devil May Cry, tym, tym reboocie, tak, od Ninja Theory, tak samo takie rzeczy mnie nie bawią, wydaje mi się, że już jestem troszkę za dorosły na to mimo wszystko.
Mhm.
E, I też nie, nie spodziewałem się, że Arkane pójdzie w, w tę stronę, nie? E, w stronę dość takiego prymitywnego humoru, dość prymitywnej konwencji, dość prymitywnych mechanik. Myślę, że to jest najlepszy przymiotnik, który, który opisuje na dzień dzisiejszy tę grę, że jest prymitywna po prostu. E, natomiast no kto wie, no, może jakimś cudem będzie to No Man's Sky kolejne, za rok się okaże, że mamy w co grać. Oby, nie wiem.
Zobaczymy. Bethesda ma historię z takimi grami, Fallout siedemdziesiąt sześć niesławny, którego wyciągnęli na prostą.
Tak, no też
Czy tak będzie z Redfallem?
gaszą pożary, więc to jest, to, to jest jakaś nadzieja.
Zobaczymy. Póki co od nas ocena, ode, ode mnie ocena cztery na dziesięć.
Ja nie, nie wystawię, bo grałem za krótko, ale, ale no jest, jest, jest marnie. Nie?
Jest bardzo marnie, a wy dajcie znać, czy przekonaliście się, czy ta gra to faktycznie marność nad marnościami. Teraz role się trochę odwrócą, bo następną grę ty skończyłeś, ja jeszcze nie, ja ją ogrywałem chwilę w L A, więc coś tam wiem, ale ty wiesz zdecydowanie więcej. Jedi Survivor.
Aha, e, Może przejdźmy płynnie od wątków technicznych. Mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W zasadzie mógłbym skończyć tę narrację tutaj. No wychodzi e, triple, triple A-owy tytuł, to jest rzecz tylko na nowe, na nowe sprzęty. E, no i gra jest w opłakanym stanie. E, teraz jest troszkę lepiej po ostatnim patchu, na przykład H D R działa. Nie zamienia gry w, w jakąś taką monochromatyczną breję, nie? Tylko, tylko działa i okej. Ale na przykład wczoraj sobie wyszedłem, tam jestem na etapie kończenia zbierania wszystkiego do platyny. Wyszedłem sobie na jakiś taki budynek i spojrzałem sobie za horyzont i taki był rozmazany i przy, przysunąłem się do, do telewizora, okazało się, że nie ma tekstur po prostu na, na niczym w zasadzie. <laughs> Nie? Na wszystkich obiektach, które są w odległości dalszej niż dwadzieścia metrów, są nieoteksturowane, jak na Unreal Engine trzy, gdzie się, nie wiem, doczytywały po prostu latami. I to jest oczywiście wierzchołek góry lodowej, no bo w trybie performance rozdzielczość potrafi spaść poniżej siedemset dwadzieścia p, czyli poniżej wysokiej rozdzielczości tak naprawdę H D.
No tak.
W Więc jedyna opcja grać w to teraz na konsolach to jest, to jest wersja w trzydziestu F P S-ach i powiedzmy w cztery K, które też tam lata po całej skali, ale, ale, ale niech będzie. No i to jest oczywiście jedna opowieść, a druga jest opowieść o samej grze, która jest no, fajnym, fajnym rozszerzeniem tego, co mieliśmy w poprzedniej. Niewiele większym, chociaż ta gra troszkę pozuje, ani, ani czasowo, ani przestrzennie to nie jest większy świat. Po prostu mamy jedną większą centralną lokację, z której sobie skaczemy w różne miejsca. Zresztą warto z niej wyskoczyć jak najszybciej, żeby zobaczyć trochę tego świata, bo ona, ona jest dość monotonna.
Tak słyszałem właśnie, że tam można utknąć.
Można utknąć, no jest, jest sporo do roboty, ale też nie są to jakieś super zajmujące. No nie jest to Elden Ring.
No tak.
To raczej takie standardowe, standardowe questy. No ale z mojej perspektywy najważniejsze jest to, że mamy bardzo fajną gwiezdnowojenną opowieść, która jest w kanonie, która fajnie rozwija mitologię Jedi, która fajnie rozwija opowieść o rozkazie sześćdziesiąt sześć, no bo cały czas w tych grach oglądamy pokłosie tego. No jest jakąś taką opowieścią o, o ukrywaniu się, o wychodzeniu z cienia, o dźwiganiu na, na plerach tego, tego, czym był w ogóle rozkaz, tak? Jakie spustoszenie spowodował. Fajnie się to, to się też odbija w relacji głównego bohatera, czyli Cala Kestisa z innymi postaciami. Mamy dużo takich bardzo fajnych, subtelnych opowieści w tej grze, z dobrym payoffem, które w odpowiednim miejscu, w, w całej strukturze tak jakby gdzieś tam eksplodują fajnymi sensami, znaczeniami, emocjami i tak dalej. Więc to było dla mnie najważniejsze, a to się udało. System walki jest, jest spoko, jest, mamy, mamy teraz dwa miecze, mamy Crossguarda z, z nowej trylogii Gwiezdnych Wojen, mamy blaster, więc możemy być troszkę takim Johnem Wickiem gwiezdnowojennym. Jest spoko, jest naprawdę spoko.
No właśnie, ja jestem na Koboh, dotarłem dopiero, bo miałem po Redfall miałem lekkiego kaca growego, zresztą jak się dowiedziałem o optymalizacji Jedi, to stwierdziłem, poczekam, bo to jest faktycznie kolejny tytuł, gdzie zgodnie z twoją rekomendacją gram w trybie quality Ale dalej widzę te spadki F P S-ów i się zastanawiam, jak to jest możliwe, że gra, która była przesunięta znowu, wychodzi w takim stanie, że studio teraz non-stop wypuszcza jakieś łatki i gaszą pożar.
Mm. No,
O...
znaczy szkoda, nie? No bo to jest Respawn Entertainment, to nie jest, Respawn to nie jest Arkane. Znaczy, może tak jakby robią <laughs> mniej ambitne gry, ale, ale potrafią wyszlifować.
Tak, tak, dokładnie.
Titanfall, tak, pierwszy Jedi, czyli Fallen Order, super. No to jest ewidentny problem z tymi wszystkimi rzeczami technicznymi. No wpływa to niestety trochę na rozgrywkę i na frajdę z tej gry, no bo to naprawdę architektonicznie, jeśli chodzi o skalę tych poziomów, level design, no to wszystko jest ciekawe i to wszystko jest ładne i art design jest w ogóle bardzo, bardzo dobry. Natomiast to w praniu to się sprawdza tak sobie, jeśli na połowie tych rzeczy nie masz tekstur na przykład, albo, albo gra ci zaczyna klatkować, albo cutscenki się zaczynają mrozić.
No właśnie.
Nie wiem, tam zabiłem jakiegoś bossa i zaczął tak fruwać, jako taka nieoteksturowana bryła po całym ekranie. Nie? I fruwał tak przez całą cutscenkę. Był to jeden z najbardziej emocjonalnych w scenariuszu momentów, więc możesz sobie sam odpowiedzieć.
O, fantastyczny timing.
Było to na poziomie tak, penisa, który wyskakiwał, przenikał przez teksturę w Cyberpunku w zakończeniu, nie? <laughs> Już jestem trochę zmęczony takimi rzeczami, no nie powinniśmy się z tym mierzyć. Ja rozumiem, że nie jesteśmy na pecetach, ale, ale z drugiej strony pecetowy port tej gry jest jakimś totalnym pośmiewiskiem już i chyba najgorszą pecetową wersją w tym roku jakiejkolwiek gry, więc natomiast jeśli chodzi o core, jeśli chodzi o samą grę i rozwinięcie wielu fajnych pomysłów z jedynki jest w porządku.
No właśnie.
E, Kontrola plotek, e, mapa i nawigacja w tej grze nie są lepsze, nie? W sensie dalej zbieranie wszystkiego i latanie po lokacjach to jest absolutny hardcore, nawet, nawet pomimo tego, że możemy sobie na niej znaleźć mapę i to jest to jednak przerzucanie węgla trochę.
Mhm. Okej, no dobra, ale ocena od Ani już jest w recenzji, którą możecie przeczytać od w zasadzie spadku embargo. Jaka jest twoja ocena, skoro skończyłeś?
Anka dała dziewięć, tak?
Anka dała dziewięć.
Wiem, rozmawiałem z nią o tym, nie w sensie ona chyba też po, tak jakby przymknęła trochę oko na te wszystkie błędy techniczne, co jest jakimś, jest jakąś decyzją i to rozumiem, natomiast no dla mnie to jest, to jest, to jest, to jest trudne. Wydaje mi się, że słabiutkie osiem, bardzo mocne siedem, ale no zostanę przy tej ósemce, bo, bo wydaje mi się, że ta gra, tę grę po prostu się naprawi w, w pewnym momencie i, i będzie już o wiele lepiej.
Dajcie koniecznie znać w komentarzu w takim razie, czy już graliście w Jedi Survivor, czy czekacie na te wspomniane patche. Michał, ja wiem, że twoją grą roku będzie Resident Evil cztery, ale <laughs> ostatnio miałeś okazję grać w grę, która prawdopodobnie będzie moją i wielu z was grą roku, czyli The Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Mm, nic nie zakładaj, to jakby wiesz, spodziewałbyś się po Residencie, że tak zniszczy system.
Totalnie nie.
E, <laughs> mamy sequel jeden z, jednej z chyba z najważniejszych gier ostatniej, ostatniej dekady. E, gry, która bardzo dużo zmieniła, nie? No bo w sumie nasze podejście do eksploracji gdzieś tam, pewnie do spółki z Elden Ringiem, no ale jednak była, była pierwsza. No więc automatycznie ta poprzeczka gdzieś tam jest bardzo wysoko zawieszona. Ja w recenzji chyba będę się troszkę odnosił do tej recenzji, bo wydaje mi się, że mam troszkę już myślę zdaniami z tej recenzji, co to w niektórych pewnie przeproszę, bo może się będę powtarzał, ale taka metafora klocków Lego i klocków Lego Technics wydaje mi się właściwa, nie?
Jasne.
Jak się było dzieciakiem, patrzyło, układało się klocki Lego, zawsze się patrzyło troszkę z zazdrością na na tych starszych, na starsze dzieciaki, które już miały Technicsy i tam robiły z nich niestworzone rzeczy.
A potem jak się samemu miało techniksy, to dochodziło się do wniosku, że okej, to jest fajna zabawa, jest bardziej skomplikowana, wymaga więcej cierpliwości, precyzji i tak dalej, ale brakuje w niej jakiegoś takiego, e, nie wiem, jakiejś takiej dziecięcej niewinności, frajdy, czystości, bezpretensjonalności, e, zniszczenia, burzenia e, i robienia tego typu rzeczy. Mm. I trochę tak jest z tymi grami, e, że Tears of the Kingdom jest crafting, to jest naczelna mechanika w tej grze. Większość umiejętności nowych, które mamy, dotyczą craftingu. Łączenia ze sobą przedmiotów, budowania z przedmiotów konstrukcji, pojazdów, czasem jakichś robotów, w których walczymy z innymi, na przykład z bossami. Możemy sobie, tak, super.
Okej.
Tylko jest to w, przy, przynajmniej w początkowych partiach rozgrywki trochę męczące przez to, jak mocny akcent jest na to położony, nie? Fajne jest to, że w, gra uwzględnia, możesz być absolutnym analfabetą, jeśli chodzi o zagadki logiczne, tak jak ja. Myślenie nie jest moją najsilniejszą stroną w grach wideo, raczej, raczej refleks i skill, więc naprawdę doceniam to, że jak podchodzę w Zeldzie nad jakąś pieczarę, to nie muszę, nie muszę budować sobie statku z silniczkami i tak dalej, tylko mogę sobie skleić pięćdziesiąt drzew i przerzucić je na drugą stronę i przejść po nich.
To jest swoją drogą niesamowite.
To jest ekstra. I cała gra jest zbudowana na tego rodzaju swobodzie. To jest, czego się spodziewaliśmy i co jest, co stanowi takiej było jej sile. I to jest w porządku, natomiast wciąż nacisk na ten crafting jest bardzo duży. Co chwilę, co chwilę mijamy składziki z materiałami, które są dosłownie składzikami. Mamy wydzieloną przestrzeń, z którego możemy sobie pobrać różne dechy i tak dalej, coś zbudować, gdzieś przepłynąć i tak dalej, i tak dalej.
Okej.
Wydaje mi się, że to trochę mm, czyni tę rozgrywkę taką arytmiczną. To dotyczy każdego questu, to dotyczy wież, które odblokowujemy, żeby sobie odsłonić teren. Nie? W większości z nich też na przykład trzeba coś zbudować, żeby się na nią wspiąć i tak dalej. Nie wiem, brakuje mi trochę jakiegoś takiego flow, który miała jedynka, takiego właśnie naturalnego progresu. Wydaje mi się, że to jest bardzo e, indywidualna kwestia. Nie wiem nawet, czy powinienem robić z tego zarzut. Po prostu to nie, to nie do końca... S- Ten zestaw umiejętności siedzi ze mną troszkę gorzej niż, <laughs> niż ten, który mieliśmy w jedynce i to, co z nimi można zrobić, chociaż w teorii można z nimi zrobić znacznie więcej.
Okej. A właśnie, miałem zapytać, bo tak mówisz o tym budowaniu, że tak trochę wytrącało cię z tego e, grania, czy zmęczyło cię?
Wiesz, to męczyło w pierwszych początkowych partiach rozgrywki przez pierwsze osiem dziesięć godzin, no bo to są w przypadku tak dużej gry początkowe partie, zanim zejdziesz z powietrza, z, z, tej, z tych powietrznej wyspy pierwszej, no to chwilę czasu to, to zajmuje.
Mhm.
Natomiast potem no, weszło w jakiś taki naturalny rytm, no bo to cały czas jest wspaniała, fantastyczna gra, zwłaszcza że ona z takiej bardzo horyzontalnej zamieniła się w wertykalną. No mamy, mamy, mamy te wyspy podniebne, niżej mamy Hyrule, które znamy i kochany, kochamy, czyli te zielone równiny i góry <laughs> ośnieżone i tak dalej, a po, jeszcze pod spodem mamy podziemia, sieć rozbudowanych jakichś takich labiryntów i tak dalej, więc tak naprawdę ten, ten świat się w każdą stronę rozrósł. I jasne, jest takie wrażenie przytłoczenia w tej grze, które bardzo długo trzyma, bardzo, bardzo długo. Praktycznie trzymało mnie od początku do, nie wiem, przez trzydzieści godzin, trzydzieści pięć godzin masz takie wrażenie, że nie jesteś w stanie chwycić większości rzeczy w danym momencie, nie? Świątyń, questów. To jest pewnie plus, no bo <laughs> po to jesteśmy w tym świecie, żeby ta cudowność trwała jak najdłużej, żeby te rzeczy znajdować i żeby sobie jakoś we własnym tempie to, to wszystko robić.
E, natomiast też trzeba brać pod uwagę to, że to jest drugi raz jednak e, ta sama konwencja, ten sam świat e, i tak dalej, i tak dalej. Więc może przez to miałem momentami takie wrażenie, że, że trochę to jest męczące, ale nie jest nawet na tyle silne wrażenie, żebym robił z tego poważny zarzut w kontekście tej gry. Nie? Raczej zarzutem jest po prostu to, że to nie jest nowa, lepsza Zelda w innej konwencji.
No właśnie dlatego bałem się tego sequela, to jest w sumie drugi sequel w historii Zeldy, bo wcześniej to była Majora. E, natomiast tutaj zastanawiałem się, na ile przeniesienie tego z powrotem do nawet większego świata zagra, ale chciałem cię zapytać o coś innego, bo dzisiaj w odcinku bardzo mocno krążymy wokół kwestii technicznych. Jak jest tutaj? Czy pobrałeś tego Day One Patcha, o którym czytałem, który poprawia faktycznie tę grafikę?
Wiesz co, ja nie miałem problemu w ogóle z... Znaczy wiadomo, no są spadki animacji na przykład. No, świat jest... Ta gra wygląda tak samo jak Breath of the Wild, a jest o znacznie większa, więc to jest osiągnięcie techniczne.
No właśnie.
E, oczywiście zdarzają się dropy animacji, zdarzają się spadki rozdzielczości, nawet pewnie poniżej siedemset dwadzieścia w trybie handheldowym. No grałem głównie na OLEDzie, na, na handheldzie, bo e, jest to prawdopodobnie optymalny sposób jakby konsumowania treści ze Switcha teraz.
Nie dziwię się.
Nie ma, nie ma lepszego. Wydaje mi się, że nawet jeśli się jakieś felery pojawiają, to, to nie przeszkadzają w grze. Czasem trudno je zauważyć. E, a jeśli je zauważymy, no to wciąż no, dostajemy tyle w zamian chyba, że, że nie jest to aż tak paląca s-, pal-, palący temat. Nie? To nie jest Bayonetta trzy, gdzie faktycznie cały czas myślało się o tym, że Switch powinien odejść, że tak jakby to już jest pierwszy, pierwszy poważny sygnał, że konsola sobie nie daje rady. E, zupełnie nie jest to natężenie i też e, ta gra nie prowokuje tego rodzaju negatywnych emocji, więc
No, my już wiemy po ostatnim artykule zamieszczonym na Kotaku, że następca Switcha pojawi się najwcześ-, najwcześniej wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
tak.
E, Michał, nie pytam cię o cenę, bo wiem, że tę chcesz zostawić dla recenzji, także
Tak, tak, zapraszam do recenzji po, po oceny. No chyba nie będzie zaskakująca.
myślę, że nie.
God of War i God of War Ragnarok to jest dobra referencja. To też jest gra, w której pierwszej części dałem dziesięć, a drugiej z różnych względów nie. <laughs> Także, ale, ale, ale wciąż jest no, jedną z lepszych produkcji tego roku na pewno. No i, i Nintendo dowiozło, a jeśli, e, jeśli spędziliście setki godzin w pierwszej Zeldzie, no to tym lepiej będziecie się bawić w tym świecie, bo, bo jest tego świata po prostu więcej, jest więcej rzeczy do roboty, jest więcej ciekawych mechanik, no i e, każdy Adam Słodowy, e, domorosły naprawdę będzie miał co robić w tej grze.
Więc słyszeliście Michała, dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy czekacie na Tears of the Kingdom.
Tak, nagrodzimy najlepsze drezyny, które zbudujecie.
You are our final hope.
To był mocno techniczny odcinek, ale jednocześnie obfitujący w naprawdę mocne tytuły. No dobra, czasem też mniej mocne.
Obfitujący w duże tytuły, może tak.
Tak, zdecydowanie, no bo nie można odmówić Redfallowi bycia dużym tytułem, ale też jednocześnie...
Bycia pierwszym dużym tytułem Bethesdy na, na, w portfolio Microsoftu. Nie poruszyliśmy tego wątku, no ale to też jest...
Do... To prawda, to prawda, zostawiliśmy to na sam koniec.
Tak, czekamy na, na rehabilitację. O tak.
I czekamy przede wszystkim na wasze komentarze pod tym odcinkiem. Czy graliście w Redfalla, czy daliście mu szansę mimo złych recenzji, czy graliście w Jedi Survivor i tutaj też mogę się zapytać, czy daliście mu szansę mimo złych recenzji na Steamie, no i czy gracie już w Zeldę. Piszcie koniecznie w komentarzach pod tym odcinkiem, a my się widzimy już wkrótce. Cześć!